Witam Was na moim kanale, jeśli to pierwszy raz, kiedy mnie oglądacie. Cześć, nazywam się Ania i jakiś czas temu dostałam pytanie od jednego z widzów, co jest bardziej ekologiczne, kupienie biletu papierowego w kiosku, czy kupienie biletu przez internet i wyświetlenie go na ekranie naszego telefonu. To pytanie w połączeniu z faktem, że sprawdzam mój telefon wiele razy dziennie i bardzo często jest to właśnie w celu sprawdzania różnego rodzaju mediów społecznościowych itd., sprawiło, że zaczęłam się zastanawiać, jak ekologiczne jest korzystanie ze smartfona. W tym wideo będę się starała odpowiedzieć na pytanie, jaki wpływ na środowisko mają smartfony, jaki wpływ na środowisko ma korzystanie z internetu, a także proponować rozwiązania na bardziej zielone wybory technologiczne. Natomiast chciałabym dodać, że w tym wideo nie będę mówić o sposobach ładowania naszych smartfonów, a także o tym, jakiego prądu używa się do ładowania smartfonów, ze względu na to, że jest to zależne raczej od firmy zapewniającej nam elektryczność, a nie od samego smartfona czy dostawców internetu. Na Ziemi jest 7 miliardów smartfonów i 95% ich właścicieli codziennie korzysta ze swojego urządzenia do przeglądania internetu. Korzystają oni z mediów społecznościowych, płacą przez internet czy przechowują bilety transportu publicznego. Możemy wyróżnić trzy etapy życia telefonu: jego wytworzenie, używanie i utylizację. Wytworzenie telefonu zaczyna się od pozyskania surowców na jego produkcję. Zdecydowana większość smartfonów używa jakiegoś rodzaju szkła do wykonania ekranu, plastiku czy aluminium do wykonania obudowy, tungstenu do pobudzenia wibracji w telefonie, kobaltu lub grafitu do wyrobu baterii, a złota, srebra i miedzi przy wyrobie okablowania i innych jego elementów. Zastanawiając się nad wpływem środowiskowym naszego telefonu, warto jest zastanowić się nad każdym z tych elementów z osobna. O ile szkło jest relatywnie proekologicznym materiałem, to już na przykład plastik łączy korzystanie z paliw kopalnych i kilkusetletni proces rozkładu. Jednak największy wpływ środowiskowy pozostawiają wszystkie inne elementy, czyli metale. Niewolnicza praca, praca dzieci pozostawiają olbrzymi impact społeczny, a same kopalnie eksploatują naturę, m.in. poprzez kopanie w głąb ziemi, zużycie olbrzymich ilości wody i paliw kopalnych, a także generowanie olbrzymich ilości zanieczyszczeń powietrza. Oczywiście nie mamy możliwości, żeby pojechać do każdej kopalni z osobna i sprawdzić, w jakich warunkach wydobywane są metale na produkcję naszych telefonów. Na szczęście z pomocą przychodzą nam organizacje pozarządowe. Jedną z takich organizacji jest na przykład EPID, Electronic Product Environmental Assessment Tool. Zajmują się oni ewaluacją działań niektórych producentów, takich jak Apple czy Samsung, tak aby umożliwić kupującym dokonanie jak najbardziej zielonych wyborów. Link do ich strony możecie znaleźć w opisie tego wideo. Obok surowców na budowę telefonów warto także sprawdzić, skąd dany producent bierze energię na produkcję, oszacować, czy telefon nie jest zapakowany w niepotrzebne folie i dowiedzieć się, czy będzie on łatwy w naprawie Ponieważ bardziej ekologicznie jest go naprawiać niż kupować nowy. Jeśli zastanawiacie się, jak to wszystko sprawdzić, to w opisie tego wideo znajdziecie raport Greenpeace zestawiający ze sobą różnych producentów telefonów komórkowych pod kątem tego, jakiego prądu i jakiej energii używają, oraz stronę iFixit. Jest to strona, która w łatwy i przystępny sposób jest w stanie Wam powiedzieć, jak trudne bądź łatwe jest naprawienie jakiegoś konkretnego modelu telefonu. Kiedy mamy już nasz telefon w rękach, zastanówmy się, jak ekologiczne jest korzystanie z internetu. Szacuje się, że około 4 miliardów ludzi jest użytkownikami internetu i spędza online przeciętnie 4 godziny dziennie. Ponad 51% użytkowników internetów korzysta z niego tylko i wyłącznie przy użyciu swojego smartfona. Korzystanie z internetu na telefonie będzie tak zielone jak usługi, z których korzystamy. Jednak bardzo trudno sobie wyobrazić, co to tak naprawdę oznacza, ponieważ internet ten, który mamy w domu, ogranicza się do routera, niewidocznych fal i interfejsu, który widzimy na ekranie naszego urządzenia. Internet to przede wszystkim olbrzymie nakłady energii. Jeśli branża IT byłaby krajem, to byłaby trzecim krajem na świecie co do zapotrzebowania energii, ustępując miejsca jedynie Chinom i USA. W przypadku samego internetu mamy do czynienia z dwoma głównymi źródłami zapotrzebowania energii: data centers i sieć. Data centers to rodzaje fabryk lub magazynów przechowujących i zarządzających olbrzymią ilością informacji. Dostęp do tych danych ma każdy z prawem dostępu do danego serwera dzięki przyjaznemu użytkownikowi interfejsowi, czyli wszystkiemu temu, co widzimy na ekranie naszych urządzeń. I tak na przykład Google ma 16 data centers na świecie połączonych ze sobą nawzajem. Za każdym razem, kiedy wpiszemy coś w pasek wyszukiwania Google, dzięki połączeniu internetowemu nasze zapytanie trafia do konkretnego data center. W data center wyszukiwane są dla nas informacje i następnie wyświetlają się one na ekranie naszego urządzenia. Tak naprawdę każde zapytanie potrzebuje niewielkiego nakładu energii, jednak warto zwrócić uwagę na skalę, w jakiej operujemy. W przypadku Google mówimy o 70 tysiącach zapytań na sekundę. W trakcie, kiedy data center przetwarzają informacje, generują się olbrzymie ilości ciepła. Działa to w zupełnie ten sam sposób, w który działają nasze laptopy czy nasze komórki. Kiedy z nich korzystamy, po prostu się one nagrzewają i potrzebują specjalnych urządzeń do ich chłodzenia. Tak więc dodatkowo data centers mają olbrzymie zapotrzebowanie energii w celu klimatyzacji i chłodzenia obsługiwanych urządzeń. Sieć to drugi olbrzymi komponent branży IT, odpowiedzialny za jej 29% odcisku węglowego. Składają się na nią setki tysięcy kabli na całym świecie. Obecnie cały internet pochłania 10% globalnego zapotrzebowania na energię i spodziewa się podniesienia tej liczby do 13,5% na przestrzeni następnych 5 lat. Jednak samo zapotrzebowanie na energię wcale nie jest niczym negatywnym, ponieważ musimy pamiętać, że istnieją na świecie elektrownie produkujące energię ze źródeł odnawialnych. I w związku z tym okazuje się, że nasze buszowanie po internecie będzie tak zielone jak aplikacje, z których korzystamy.
Chciałabym w tym wideo poświęcić chwilę dłużej na streaming. Jest to obecnie najpopularniejszy sposób korzystania z internetu i spodziewa się, że w 2020 roku będzie odpowiedzialny za 80% jego zapotrzebowania. Przyjrzymy się dwóm serwisom streamingowym, Netflixowi i YouTube'owi. Netflix korzysta z serwerów Amazona, napędzanych prądem z paliw kopalnych i nie publikuje swoich raportów zużycia energii, przez to nie wiadomo, jakich zanieczyszczeń można się po nich spodziewać. YouTube z kolei, który jest własnością Google, inwestuje w technologię automatyzacji optymalizacji swoich usług, tak aby zużywały jak najmniej energii, publikuje raporty zużycia tej energii, a także od ponad 2 lat korzysta w 100% z elektrowni energii odnawialnej. W takim zestawieniu w miarę czytelnie widać, że YouTube może być uznany za bardziej zielony niż Netflix, a w związku z tym, jak dużo zależy od nas, którą z tych platform wybierzemy i które zachowania będziemy promować. Jeśli zastanawiacie się, skąd wiedzieć, które aplikacje są bardziej zielone, a które mniej, to w opisie tego wideo znajdziecie ranking, który takim zestawieniem się właśnie zajmuje. Jest to ranking Greenpeace i biorą oni pod uwagę energię, której używa dana aplikacja, sposób, w jaki komunikuje zużycie energii z opinią publiczną i wiele innych czynników. Znalezienie zielonych inicjatyw w internecie w ogóle nie jest trudne. Giganci tacy jak Google czy Facebook robią wszystko, co mogą, żeby energia, z której korzystają, była w 100% odnawialna, a jeśli wolicie używać bardziej niszowych aplikacji, to warto na przykład zwrócić uwagę na Ecosję, która od tygodnia szczyci się tym, że jest carbon negative. Ecosia to wyszukiwarka, która sadzi drzewa. Jeśli jesteście zainteresowani więcej na jej temat, to w opisie tego wideo znajdziecie link do wideo, które zrobiłam na temat Ecosii, ponieważ uważam, że jest to naprawdę super świetna i fajna inicjatywa. No dobrze, ale odcisk węglowy naszego przeszukiwania internetu na telefonie to nie tylko sam telefon oraz aplikacja, z której korzystamy, ale także sposób, w jaki korzystamy z naszego telefonu i jak długo. Przeciętny użytkownik telefonu wymienia go po okresie 21 miesięcy, a największy producent smartfonów Samsung wypuszcza na rynek około 291 milionów telefonów rocznie. Taka olbrzymia rotacja telefonów zależy od wielu czynników, jak na przykład umowy z firmami telekomunikacyjnymi, oferujące nowy telefon co rok czy dwa, a ponadto trwałość naszych telefonów, możliwość ich naprawy i to, co zrobimy z nimi po tym, kiedy już je zużyjemy. Telefony z roku na rok stają się cieńsze, większe, mniejsze, grubsze, dostają nową kamerę, nowy ekran i wiele, wiele innych gadżetów. Tylko od nas zależy, czy będziemy sięgać po nowy telefon za każdym razem, kiedy zobaczymy reklamę, czy nie. Spójrzmy na przykład na Apple. Wypuszczają oni nowy telefon co rok od 2007 roku i tym samym sugerują nam, że powinniśmy wymienić nasz stary telefon na nowszy i na lepszy. Ale czy tak naprawdę musimy to robić? Żeby nie dać się zwariować, warto zadać sobie kilka pytań. Zastanów się, czy stać Cię na nowy telefon, a także czy te unowocześnienia, które są oferowane, są Ci tak naprawdę potrzebne. A jeśli już zdecydujesz, że pozbywasz się swojego starego telefonu, zastanów się, co z nim zrobisz. Wśród bardziej zielonych zachowań jest na przykład oddanie swojego starego telefonu znajomym, rodzinie albo sprzedanie. Dużo mniej ekologicznym zachowaniem jest na przykład schowanie go do szuflady, w razie jeśli mój nowy się popsuje, Albo, co gorsza, wyrzucenie go po prostu do kosza na śmieci. Jeśli nie wiesz, co zrobić ze swoim telefonem, ponieważ wydaje Ci się, że jest on zbyt stary, żeby ktoś go chciał, albo po prostu nie masz pomysłu na to, gdzie go sprzedać, jak go sprzedać i tak dalej, zajrzyj do opisu tego wideo. Znajdziesz tam link do strony firmy, która zajmuje się skupem i zbiorem takich telefonów do recyklingu, a następnie albo je dystrybuuje, albo przetwarza. Nasze wybory są niesłychanie ważne, ponieważ w ten sposób głosujemy pieniędzmi i eliminujemy z rynku zachowania, których nie wspieramy. To, z jakich serwisów korzystamy, czy jakiej marki telefon kupimy, tak czy siak wymaga od nas researchu, więc nie będzie to dużo większy nakład pracy, jeśli dodatkowo sprawdzimy, czy firma, którą chcemy wesprzeć, dba o środowisko. I jeśli Ci się wydaje, że Twoje zakupy nie mają wpływu na wielkie koncerny, to chciałabym zwrócić Twoją uwagę, że w sytuacji, kiedy przestaniemy wszyscy od nich kupować, na pewno w okamgnieniu dostosują się do światowych trendów, tylko i wyłącznie po to, żeby zarobić trochę więcej pieniędzy. A teraz postarajmy się odpowiedzieć na pytanie z początku tego wideo, czyli jaki bilet będzie bardziej zielony? Ten papierowy czy ten wyświetlony na ekranie naszego smartfona? I żeby przeprowadzić taką krótką analizę, będę korzystać z mojego własnego smartfona i odwoływać się do moich własnych zachowań. Otóż ja mam smartfona firmy Sony, która w momencie, kiedy go kupowałam, używała w 80% z energii ze źródeł odnawialnych. Dodatkowo, jeśli jakikolwiek bilet będzie do mnie przychodził, to najprawdopodobniej przyjdzie na moją skrzynkę e-mailową, która jest z firmy Google, która korzysta w 100% z energii ze źródeł odnawialnych. Jeśli chodzi o ładowanie mojego smartfona, to załaduję go najprawdopodobniej u siebie w domu, a u mnie w domu korzystam z usług operatora, który zapewnia, że korzystają jedynie w 50% z energii z paliw kopalnych. I to by było tyle na temat tego, ile odcisku węglowego zostawia mój telefon. A teraz przyjrzyjmy się biletowi papierowemu. Otóż po pierwsze, do produkcji biletu papierowego potrzebujemy drzew, czyli zabieramy jakieś drzewa, które mogłyby przetwarzać dwutlenek węgla, czyli już zwiększamy jego odcisk węglowy. Kiedy papier już został wyprodukowany, musi on zostać przewieziony najpierw do drukarni, potem do magazynu albo do kiosków. Tak więc musielibyśmy być pewni, że cały ten proces przebiegnie bez żadnych emisji, tak żebyśmy mogli powiedzieć, że bilet papierowy będzie bardziej przyjazny środowisku niż ten wyświetlony na ekranie mojego własnego prywatnego smartfona. I to by było wszystko na dzisiaj, ale chciałabym jeszcze tylko posłać szczególne pozdrowienia dla Magdy Motrenko z kanału Wnętrza Zewnętrza za zainspirowanie mnie do nakręcenia tego wideo. Jeśli podobało Wam się ono, to dajcie mi łapki w górę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej, to zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję Wam, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!